Nie wiem, która to już będzie, V13 czy ile. Połowy na kanale nie było ogólnie, no ale dobra. Mniejsza z tym, Yamaha YZF 250. Bardzo mi dobrze znany sprzęt, rocznik 2007 po winie. Sprzedający twierdził, że jest to 2008. WIN wygląda w ten sposób. Można sobie go wpisać w Yamaha sklep. Wtedy Wam pokazuję 2007 rok. Co Wam mogę o nim powiedzieć, o niej? Jest świeżo po remoncie i świeżo po zatarciu. Więcej się dowiemy, jak rozbierzemy głowicę. Oczywiście już mam tutaj wałeczki, bo kupiłem w takim stanie, że była pokrywa górna ściągnięta. Wałek wydechowy przytarty, tak jak widać. Wałek ssący również i to bardzo konkretnie. Ta głowica już się będzie nadawała jedynie na złom. Jedynie zawory można będzie uratować z niej. Co więcej, korba Wossnera jest nowa, łożyska nowe, Hodroca nowe. Nowy tłok, nowy rozrząd Proxa. Kurczę, nowa pompa oleju. Mam tutaj stare części nawet do wglądu jakieś. A, łożyska Koyo, korba Wossnera, tłok Wossnera. No i tu jest ta pompa stara. Jeszcze gdzieś był, tu jest stary łańcuch rozrządu. Gdzieś tam było opakowanie z Proxa, z nowego łańcuszka, z tego co kojarzę. Mniejsza z tym, a chyba... Aha, i tutaj były uszczelki z Proxa nowe. Mamy uszczelniacze zaworowe nawet, więc one się przydadzą. No jakieś tam simeringi, o-ringi, uszczelnienia gumowe. Także tak to wygląda. Mamy też płyteczkę 1,80 i mamy simering ciśnienia pompy oleju na wał. Nowa świeca, jakieś tam stare graty. Generalnie temat jest taki, ściągam plastiki, wszystkie, całą dupę ściągam, wydech, gaźnik też będę rozbierał do przejrzenia. No i potem co, góra silnika leci cała, czyli głowica cylinder. Tak samo lecą te dwa boczki, lewy boczek i boczek prawy od strony sprzęgła. No i co? No i co, no i co, no i co? Zobaczymy, jak tam będzie wyglądać wszystko w środku, czy praktycznie mówiąc ten tłok faktycznie jest nowy. Teoretycznie jest zrobiony około jeden, może dwa wyjazdy na tym tłoku, więc nagaru powinno nie być. No generalnie ten silnik był składany, jakby nie skłamać. Yamaha stoi miesiąc nieruszana, bo jak kupiłem, nie było czasu jej dotknąć, więc zabrałem się za nią teraz, zabieram się.
Koniec grudnia był składany silnik, mamy koniec stycznia, także może jeden tydzień się nachodziła, zrobiła może te 2-3 motogodziny. Zobaczymy, jak rozbierzemy. No i będziemy widzieć, jak tam temat wygląda. Także ja oczywiście mam wszystkie zdjęcia i daty, i jakieś tam faktury z remontów. Głowica już jest na miejscu, już jest zrobiona, przeserwisowana, pokażę Wam później, jak ona wygląda. A teraz zabieram się za rozbieranie plastików. Oczywiście każda śrubka tutaj na plastikach będzie nowa. No i co? Na końcu zobaczycie przemianę, czyli będzie nowa okleina, czyli taka trochę można powiedzieć odbudowa Yamahy. Także zabieramy się do roboty. Tak przytartego to jeszcze nie widziałem dawno. Praktycznie jest starte. O, tutaj dobrze widać. No jest grubo fest. Tutaj po same szklanki praktycznie jest wytarte, także średnio najeża. Oczywiście szklanki są nieruszone i te ciężko je będzie wyciągnąć, ale są dwie przyczyny, jakie mi się tutaj nasuwają. Trzy w sumie, dwie, trzy przyczyny. Pierwsza przyczyna, która może być, dlatego się to zatarło, jest taka, że nie dochodził olej na głowicy, nie było smarowania. Druga jest taka, że coś było gdzieś przytkane, to się wiąże w sumie z pierwszą przyczyną, a trzecia mogły być za ciasno wałki skręcone, mogły się ciężko obracać, no i samoistnie olej nie dał rady się dostać na wałki i na mostki i przytarło, no nie? Tak samo tutaj to widać, mostek ssący, tak wygląda, no jest grubo, grubo fest. Także no, co no, ściągam głowicę i patrzymy na tego tłoka, co tam będzie widać, no nie? Także mamy 4 śrubki, napinacz i jedziemy. Na szybkiego zdemontowany już tłok. Teflon, tak jak widać, jest praktycznie nieruszony. Z drugiej strony to samo. Z góry jakiś tam nagar jest, ale nie ma go na całości, także on jest prawda. O, widzicie, pod palcem schodzi. Także dużo to jeżdżone nie było. Tutaj tak wygląda tłok. Cylinder honowany był, jak się to mówi, szczotką do kibla, ponieważ szału nie ma. Potem Wam pokażę, jak powinien być przehonowany cylinderek. Także przehonujemy go od nowa, zrobimy pomiary, cylinder tłok. Zobaczymy, która wyjdzie selekcja, także tak to wygląda. Ja oczywiście to wszystko sobie umyję w myjce. No i finito, czyli głowica tak wygląda. Tutaj nie ma źle, nie ma tragedii, nie wygląda to całkiem z tej strony oczywiście tragicznie. No ale z tej strony już to wygląda troszeczkę gorzej. Jakiś olej mi się wylał z kanałów, więc prawdopodobnie smarowanie na głowicę szło. Mogły być za ciasno mostki skręcone, ciężko jest to powiedzieć na tą chwilę.
Ale co jeszcze się dowiedziałem wcześniej przy kupnie tego sprzętu, to że ta głowica była regenerowana, czyli były tutaj bieżnie napawane i obrabiane, także może być to taka przyczyna właśnie, że zostało to wszystko zatarte, także zobaczymy dalej. No a korbowód Pro, to nie Proxa, tylko Wosnera, nie? Korbowód Wosnera. Tak, widać tutaj tulejeczka z brązu. Także to musimy zakryć, żeby tam się syfu nie dostało. A propos jeszcze smarowania, my sobie sprawdzimy tutaj przez te otwory. Tutaj co wychodzą do trójnika. Zobaczymy, czy pompa w ogóle pcha olej. Także to sobie sprawdzimy na spokojnie. A na tą chwilę to co? Musimy sobie ogarnąć ten cylinderek. Wyczyścić tutaj wszystko, te silikony, bo tu uszczelka na silikonie była złożona, widzę. Trzeba będzie go lekko przehonować, zabielić górę pod uszczelkę. No i pokażę Wam potem nową głowicę. Dobrze, moi mili Państwo, kończymy na dzisiaj ten dzień. Mamy tutaj cylinderek już po umyciu, po wyczyszczeniu, po przehonowaniu i po pomierzeniu. I proszę Państwa, w następujący sposób teraz wygląda tak. Nie wiem, czy to będzie widać, ale myślę, że teraz widać hon. Hon honem taki jak ma być, konkretny, tak? Pod światło Wam pokażę, tak to widać teraz. Myślę, że to ładnie teraz wygląda, czyli tak jak powinno być. Umyty, zabielony, wysuszony, także poleżał sobie chwilę w temperaturce. Także co, tłoczek tak wygląda. Z tego co tutaj pamiętam, jest to Wosner. Gdzieś tam pamiętam z tych tutaj paragonów całych i myślę, że będzie sobie to działać tak jak należy, bo prawdopodobnie dużo przebiegu nie miał. To ładnie wszystko benzynką ten nagar zeszedł. Także myślę, że tutaj będzie to sobie śmigać jeszcze jakiś tam czas. Także dobra, cylinder można powiedzieć, że mamy ogarnięty. I co? Głowicę Wam pokażę już w następnym ujęciu. Ta stara, no to niestety jest to śmietnik. Muszę jeszcze sobie tam wyczyścić całą tutaj komorę w karterach, co dochodzi cylinder, tam wszystko przygotować tak ładnie, żeby to potem poskładać. No i co? No i tak, widzowie, się żyje. Na tą chwilę tyle. Dobrze, chyba mogę Wam pokazać tą głowicę, o której wcześniej wspominałem, żeby nie było. Tutaj jest ta stara głowica.
Tak to wygląda, tylko że ta jest zatarta, nie? To już wam pokazywałem. Pokażę wam tą. No co? Skręcone wałki na 10 N. Tu się ładnie obraca, wałek wydechowy, wałek ssący również lekko, fajnie się obraca. Z tej strony wygląda to tak. 5 zaworów tytanowych, płytki o grubości około 1,80. Także możemy sobie działać z tematem. Czyli tak zabieram się za czyszczenie tego wszystkiego tutaj. Te uszczelki muszę ściągnąć. No i tak. No jak już będzie coś tam widać, to wam pokażę. Można powiedzieć, że jest już wiadoma przyczyna tego, co się stało, czyli tego zatarcia. Przyczyna jest taka, proszę państwa, że nie ma smarowania na głowicę. Smarowanie to jest przez ten trójniczek, co tutaj się wkręca. Od filtra oleju, tutaj sobie leci, cyk, cyk, cyk i do głowicy, no nie? I pomimo kręcenia wkrętarką za wał, co było ponad 1000 obrotów około, ten olej się nie pojawił. Minuta kręcenia, 2 minuty kręcenia, ten olej się nie pojawił, więc coś jest źle złożone lub coś jest przytkane. Coś z tych rzeczy. Dlatego trzeba teraz rozebrać połowę silnika, żeby zdiagnozować, co jest nie tak. No więc, żeby tutaj coś ruszyło, trzeba ściągnąć ćwiartkę najlepiej, spuścić olej. Filterek oleju sobie wyciągniemy, zobaczymy, co tam w środku jest i będziemy widzieć wtedy, co tam ciekawego będzie. Tak to wygląda. Rozebrałem całą ćwiartkę, cały półkarter, żeby sprawdzić sobie pompę oleju, czy ona w ogóle pompuje olej. No i co? Ku mojemu zdziwieniu, o dziwo, pompuje olej. Tam widać oczko diagnostyczne olejowe, jak widać tutaj na środku teraz ekranu. Co? Pompa pompuje olej, więc problem musiał być gdzieś indziej. Przypuśćmy, że mogły być zapchane gdzieś przewody olejowe, węże lub jakieś sitka. To wszystko zostało wyczyszczone, umyte, przedmuchane i wygląda to w ten sposób. Mamy cały zbiornik, tak zwana chłodnica olejowa, ona już jest tutaj wyczyszczona. Czyściłem ją pewnie z 4 razy benzyną, bo taki był syf w środku, także to jest już fajnie umyte w środku na pewno. Wszystkie przewody są wyczyszczone, przedmuchane, drożne na 100%, ten tak samo, ten przewód też, cały półkarter został umyty ciśnieniowo w myjce kabinowej. Z tej i z tej strony tak to wygląda. Wszystkie przewody drożne, przedmuchane także będziemy widzieć zaraz. Tutaj sobie jeszcze muszę przedmuchać tutaj, tu, tu, żeby wiedzieć, czy jest drożny na 100%. Tu jest pompa wody, pokrywa. Tutaj mamy umyte już wszystkie śrubki, tulejki. I co następnie?
To będziemy składać. No i co, złożymy to wszystko. Myślę, że złożę górę już na gotowo, bo jeżeli pompa pompuje, sprawdzone to to jest, więc raczej powinno być. Złożę górę, ale bez trójnika prawdopodobnie. Jeszcze zobaczę. No i zalejemy nowym olejem, bez tutaj, że tak powiem, bez trójnika do głowicy. Zakręcimy kilka razy wałem, bez wałków rozrządu, żeby tam nic się nie poprzycierało. Sprawdzimy jeszcze raz, czy ta pompa jednak pompuje. Jeżeli będzie wszystko git, no to się zrobi. Przykręcimy trójniczek, założymy wałki rozrządu, ustawimy rozrząd i myślę, że będzie ok. Także co, zabieramy się do roboty, bo czas nie stoi w miejscu. Miał być dzisiaj odpał, a tak to wyszło, że będzie dopiero prawdopodobnie jutro albo jeszcze za kilka dni, zależy co tam wyjdzie z tym, ze smarowaniem. Następnie jeszcze gaźnik myślę umyć ultradźwiękowo, tylko kurczę, tutaj jest duży luz na przepustnicy i jest taki trochę druga alternatywa, czyli taka. Tutaj mamy oryginalny gaźnik z Yamahy, po umyciu już ultradźwiękowym. Ten luz jest troszeczkę mniejszy, może by ten gaźnik tam założył. Jeszcze zobaczymy, jak to tam wyjdzie w trakcie wszystko, no okaże się z czasem. Także co, działamy. Jedziemy z tematem. Także cylinderek z tłokiem na miejscu, tak to wygląda, świeżo nasmarowany. Zobaczymy muza. I co? I prawa strona półkarterek tak samo ładnie poskładany. Z pokrywą kopnikiem, tutaj pokrywą filtra, pompy wody, wszystkie przewodziki wyczyszczone na nowych śrubkach, na nowych opaskach przewody. Także to wszystko powinno w jak najlepszym porządku sobie śmigać. Teraz sobie założyłem cylinder z tłokiem. Tak to wygląda z tej strony. Ładujemy teraz nową uszczeleczkę, tulejki, głowicę, skręcamy to. No i myślę, że będzie można sprawdzić sobie smarowanie, wlać świeży olej do silnika. No i co? No jak będzie wszystko gites, no to myślę, że będzie można skręcać dalej. No a poza tym to raczej na tą chwilę tyle. Skręcam do kupy, głowica na 38 N. No i myślę, że będzie git. Przed założeniem jeszcze Wam chcę pokazać, jak wygląda ta głowica z tej strony, od strony mostków. Tak wyglądają bieżnie ssące, tak wydechowa. Mostki tak wyglądają. Tutaj, tutaj drugi. No i wałeczki oba. W ten oto sposób, także myślę, że to jest bardzo W miarę ładny stan. Góra skręcona, na dzisiaj kończymy zabawę. Jutro działamy dalej, bo już jest późno. Jest, no późno, nie późno, jest 21:12 dopiero. No ale siedzę tutaj w sumie już kilka godzin cały czas, więc trzeba iść spać, bo jutro trzeba iść rano do roboty. Także tak temat wygląda, głowica skręcona na gotowo. No i jeszcze gaźniczek stwierdziłem, że będziemy myć ultradźwiękowo, także przygotowałem sobie dzisiaj do mycia, rozebrałem go powiedzmy wstępnie. Wszystkie dysze, które tutaj były, śrubki, nie śrubki, podkładki, no to oczywiście zostały zdemontowane. Nie jest w złym stanie, nie jest brudny, jeszcze sobie muszę powyciągać tutaj dopływ paliwa, wymienić o-ringi, to już na końcu. Ale jedna rzecz, co mnie zaciekawiła, no to brakuje jednego małego o-ringa, który idzie na śrubkę regulacyjną składu dawki, czyli no w sumie może łapać lewe powietrze, no nie? Teoretycznie on działał, widziałem filmik i nawet spoko działał, ale myślę, ja tego gaźnika nie robiłem, bo gaźniki, które myję, sobie tam znaczę w jakiś tam sposób. Wiem, że to jest mój gaźnik, który robiłem, który był serwisowany przeze mnie, także tego gaźnika aktualnie nie robiłem, bo nie ma żadnych tutaj oznaczeń na nim, także będziemy sobie go jutro myć ultradźwiękowo oczywiście, potem złożymy według serwisówki Yamahy i co? Ustawimy pływaki, nie pływaki, dysze. Dysza jest 180 i wolnych obrotów jest 30, 42. Prawdopodobnie dyszę wolnych obrotów dam troszeczkę większą. Z własnego doświadczenia wiem, że niestety gaźniki z takim luzem na przepustnicy, no to niestety, ale potrzebują troszeczkę więcej paliwa z dolnej partii obrotów. Jeszcze sobie troszkę zniwelujemy, zmniejszymy luz na przepustnicy. Ona jest już troszeczkę wytarta, ale postaramy się to lekko zniwelować, także efekt końcowy pokażę Wam po umyciu gaźnika, jak on wygląda. Generalnie, tak jak mówiłem wcześniej, nie jest zły, ale będzie w dużo ładniejszym stanie. Na pewno w środku wszystkie kanaliki, wszystkie takie różne rzeczy w 50 stopniach. Myślę, że to bezproblemowo fajnie udrożni, umyje, a potem założymy nowe o-ringi. No i myślę, że będzie działać. Dobre wieści, proszę Państwa, witam się z Wami w kolejnym dniu. Olej wlany, smarowanie sprawdzone. Jak widać tutaj przez ten otworek ładnie tutaj wyleciało z filtra oleju, także jest odpowietrzony. Można zakładać trójniczek do głowicy, składać rozrządzik i można próbować Palić go, tak, ale oczywiście jeszcze musimy umyć sobie gaźnik ultradźwiękowo, więc działamy z tematem. Góra złożona, rozrząd złożony, tak jak widać, świecę teraz wam ładnie lampeczką. Olej się pokazał, czyli jest ładnie, pięknie, wszystko smaruje tak jak należy. No co, no ładnie to wygląda, wszystko czyste, olej klarowny, także można składać czapeczkę. No i co, tej śrubki już nawet nie ma sensu odkręcać, ale tak kontrolnie tak ją odkręcę, żeby sprawdzić ten olej, ale już tutaj raczej smarowanie będzie, no bo ten olej się nam pokazał, także dobrze, no myślę, że będzie fajnie. Także można składać dalej. Już taki etap jest, powiem wam, że jestem spokojny, że to fajnie wszystko działa. Także no co, luzy zaworowe jeszcze kontrolnie powinny być, bo to ustawiałem na suchej głowicy, więc myślę, że będzie fajnie. Łańcuszek się lekko napiął, także spoko. Gaźniczek po umyciu. Tak wygląda. No trochę ładniejszy, mimo że nie był z wierzchu jakiś tam brudny, nie było widoczne, żeby był brudny, to trochę syf upuścił. No i niektóre przewody, niektóre kanały były troszeczkę tak, czułem pod powietrzem, że jak dmuchałem, były ciasne, nie? Więc coś tam na pewno pomoże to mycie. Składamy na nowych o-ringach. I co? I myślę, że będzie można zakładać i działać dalej. Ciąg dalszy Yamahy 250, jak widzicie, jest zadupek założony razem już z filterkiem powietrza. Wczoraj go nasączyłem, przedwczoraj go umyłem, także sobie całą noc sobie sechł, całą noc sobie odparowywał z oleju do filtrów. Na tą chwilę jest etap wstępnej regulacji gaźnika. Mianowicie była dysza wolnych obrotów 42, wsadziłem 48. Wydaje mi się, że minimalnie może być za duża, więc wsadzam teraz 45 i będziemy widzieć. Na razie na kroplówce, tak zwanej strzykawce. Zobaczymy, jak to tam będzie sobie, jak to się będzie sprawować ogólnie. No trzeba po prostu pojeździć, sprawdzić kolor świecy. No i będziemy widzieć, jak tam temat będzie wyglądał. Z tej strony założony cały układ wydechowy. Chłodnice są zalane płynem. Wszystko jest szczelnie, wszystko jest sucho. Nic tutaj nam nie wyrzuca. Licznik motogodzin jest podpięty. Także myślę, że jest ok. No i składamy dalej do kupy. Trzeba pojeździć i będziemy widzieć, jak tam temat wygląda. A, wiem, co miałem wam powiedzieć jeszcze. Tą śrubeczką tutaj, co jest sprawdzanie, czy olej dochodzi do głowicy, to wszystko ładnie, pięknie sobie tutaj dochodzi. Także myślę, że tam smarowanie na wałkach będzie ok. Trzeba złożyć, pojeździć No i wtedy będzie wiadomo, czy wszystko jest git. Zrobić, przypuśćmy, te dwie motogodzinki, wtedy tam się ułoży wszystko w gaźniku, w cylindrze, w głowicy, luz zaworowe też mogą się minimalnie przestawić, ale to zobaczymy z czasem. Także składam dalej. Przyszła i okleina do Yamahy. Proszę bardzo, fluo. Jeszcze zapakowana, z czachą z przodu oczywiście, elegancko. Także git. Z tyłu jeszcze jest druga do Hondy CR-ki. Ale to zobaczycie w swoim czasie wszystko, także git. Oczywiście gdyby ktoś się pytał skąd, to od Backfire Design YZF 250. A żeby tego było mało, wziąłem sobie jeszcze poszycie siedzenia na Yamahę. Takie widzicie jakie, o. Fluo. Także kurde, to elegancko będzie wyglądać. No i taki jest fajny napis z przodu. O. Zajebiste. Także luks. Także można gorąco polecić. Tak wygląda złożona Yamaha prawie do końca. No zasadniczo jest cała złożona z wyjątkiem okleiny, którą widzieliście przed chwilą. A tak to wygląda na tą chwilę, także mamy złożony gaźnik cały, wszystkie obudowy, śrubki nowe gdzieniegdzie zostały wstawione, ta osłona też została przykręcona. No i tak to wygląda, taki sobie osłonę wydechu dorobiłem na tłumik. No i co? Okleinę widzieliście. Myślę, że jak tutaj się założy, to będzie ładnie to wyglądać, nie? Jak myślicie? Teraz to ta laleczka. Elegancko wygląda.
O, właśnie co się dzieje. Jeszcze muszę lekko podregulować, chyba że kranik zamknięty. A no kranik zamknąłem. Ale tak czy siak jeszcze dyszę wolnych obrotów muszę wstawić trochę mniejszą, bo jest za duża. Takie mam po prostu odczucia. A tak poza tym myślę, że na tą chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Jak widzicie, tak maszyna wygląda. Myślę, że całkiem cieszy oko do takich kwestii wizualnych. Czyli dużo zrobiła okleina od Backfire Design razem z poszyciem siedzenia. Taki napis jeździć, obserwować sobie zażyczyłem. Także mogę gorąco polecić. Jeżeli byście chcieli okleinki, no to bezproblemowo do Backfire Design. No i oczywiście jeżeli chcecie także poszycia siedzenia, też możecie do Backfire'a pisać. Wszystko będzie ogarnięte jak należy. Także co, myślę, że fajnie tutaj wyszło. Jakby były niebieskie plastiki wszystkie, to jeszcze lepiej by to wyglądało, ale i tak jest elegancko. Ogólnie obroty trzyma, wkręca się zajebiście. Jak się da gazu podczas jazdy też jedzie. Czekam na trochę cieplejsze dni i postaram się coś nagrać z jazdy, bo jest, tak jak widać, no ładnie sucho, bo jest na minusie, jeszcze wieje wiatr. Także jest odczuwalne dużo więcej. To siedzenie robi robotę, naprawdę. Taki niebieski ładny, tu wycieniowany w czarny. Kurde, to powiem wam, że naprawdę elegancko. Także luks. Jeżeli się wam podobał odcinek, zostawcie lajka, łapkę w górę, subika na kanale, zapraszam na Instagrama, na TikToka, na Facebooka. Wszystkie linki macie na dole w opisie. No i oczywiście zapraszam do Backfire Design po okleinki na wasze motorki i oczywiście na pokrowce, na siedzenia. Bo naprawdę z tym pokrowcem są takie fajne, robi to całość spójną, robi robotę, że tak powiem. Także tyle, do następnego, na razie.